Hej, cześć, siemanko, z tej strony Macios i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, mam do was sprawę. Widzicie tutaj po lewej stronie zbieram sobie skrzyneczki, jak już mówiłem na poprzednim materiale. I jak będzie pięćdziesiąt subskrypcji, to otworzę tyle skrzynek, ile będzie w momencie, kiedy będzie pięćdziesiąt subskrypcji. Jeśli no, nie uda się tego wbić w miarę szybko, a no jednak trudno wbić pięćdziesiąt, jak zaczynasz od zera, to po prostu wymyślę jakąś inną okazję i na inną okazję otworzę te boksiki. I oczywiście zanim zaczniemy, jeszcze przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję oraz jakiś komentarz. Może być to propozycja następnego challenge'u. A a propos challenge, słuchajcie, dzisiaj, jak już widzicie po tytule, jest challenge Google rozkazuje mi w Brawl Stars Challenge. I będzie tu chodziło o to, że po prostu e, asystent Google będzie mi wybierał numerek od jednego do dwudziestu pięciu, bo tyle mam zadymiarzy. Na przykład wybierz numer pięć, tak? Pierwszy to jest Shelly, Nita, Colt, Bull i Jessie. Jessie jest piąta, to gram sobie Jessie. I potem wybieram jej numerek od jednego do pięciu i wybieram mi przez to tryb. Jedynką jest zbiór klejnotów, dwójką nagroda, trójką solo, duo i oblężenie piątką. Więc chyba więcej trzeba, nie trzeba tłumaczyć. Lecimy do naszego asystenta. Dobra. Google, wybierz nu... Oj, nie, <laughs> co? No, wracamy po przerwie, bo <laughs> okazało się, że asystent Google jakoś no, nie działa mi i po prostu dał plamę. No nie ma co gadać. Ale dzisiaj w takim razie postanowiłem, że zmienimy trochę i zrobimy e, koło fortuny. Rozkazuje mi w Brawl Stars oczywiście challenge. Więc no zaczniemy kręcenie i będziemy po prostu kręcić, wybierać zadymiarza i wybierać tryb. Więc sobie wybierzmy. No, wybiera, wybiera się. Zdajmy się na los, co nam wypadnie. Barley, Poco, Barley. Poco. No, Poco, tak, Poco. Fajnie było, gdyby do Poco doszedł... Ojejku. Nie, nie, co nam tak. <laughs> Doszedł na przykład Gem Grab. Byłbym mega szczęśliwy. Fajnie by było, gdyby do Poco doszedł na przykład jakiś gem, gem Grab. Byłbym bardzo szczęśliwy. No ale zobaczmy, zdajmy się na los. Zbiór klejnotów fajnie by było, ale chyba niestety nie pójdzie. Napad, no napad, napad wyjdzie. Napadu akurat w aktualnej Sytuacji, czasie bardziej <laughs> nie ma napadu, więc zakręcimy jeszcze raz, bo wpisałam tutaj wszystkie po prostu tryby, żeby nie musieć tego robić następnym razem. Tak samo z zadymiarzami, nie mam wszystkich, ale wpisałam wszystkich. Oblężenie. Ej, czy to koło nie jest ustawione, że ci cały czas te dwa rejony? Nie, no jak wyjdzie napad... Dobra, <laughs> uf, dobra, oblężenie, więc widzimy się już. Dobra, widzimy się z powrotem w gierce i teraz wybieramy sobie poko, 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 spoko, loko. I oblężenie, oblężenie już jest wybrane. No to co? Gramy. Poko, no w miarę dobre jest na oblężenie. W sensie, ja tam nie jestem jakimś ekspertem, żeby mówić, jakie postacie są na jakie tryby dobre. Ale po prostu tak mi się wydaje. Ogólnie nie wiem, czy już żebrałam o łapki, ale jak nie żebrałam, to powiem jeszcze raz, żebyście zostawili łapkę w górę. Byłbym zaszczycony. Fajnie było, fajnie było, gdybyście zostawili jakąś łapeczkę w górę, bo no, szykują się fajne filmiki, w sensie, no subskrypcję, wiecie, też zostawcie, żeby być na bieżąco i zobaczyć te fajne filmiki. Mimo że jestem małym twórcą, wydaje mi się, że też mogę mieć fajne, ciekawe pomysły. I no czasami dla mnie smutne jest to, że mali twórcy, tacy jak ja, w sensie tacy mali, ale jestem taki, no, jestem taki liliputek. Twórca lilipupek, <laughs> liliputek, więc no... Tacy mali twórcy są pomijani, bo myślą ludzie, że nie mają fajnych pomysłów, ale naprawdę czasami mam fajne pomysły i myślę, że no można zrobić coś fajnego, ale no to już zależy od was, czy będziecie to oglądali, czy nie. Ja tam nie wiem. O Jezu, ej, nie, nie, ja nie chcę tego przegrać od razu. Nie, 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 nie. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć procent ma nasz safe, w sensie dziubek, w sensie maszyna do robienia czegoś, w sensie <laughs> nie wiem, dobra, weźcie. No, ma ta maszyna tyle i no. Mm, mogłabym mieć więcej procent, ale no nie obroniliśmy tego dobrze. Oni mają dobrych zawodników, dobrych zadymiarzy mają dobranych. Ja tam się zdałam na los, więc ja tam nie mogę mieć mega dobrych zadymiarzy dobranych, ale ogólnie Poco nie jest zły, tylko po prostu, no nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem, co się dzieje. Ale teraz mam wrażenie, że przegramy to, bo no musimy obronić dwadzieścia pięć procent, co jest no trudne, trudne, muszę się wpakować pod ręce, a dobra. I tak oto spektakularnie przegrać w challenge'u. Dobra, pominiemy to, tego nie było. Eee, wejdźmy teraz z powrotem w koło fortuny i niech nam wybierze kolejny.
Jesteśmy z powrotem.
Zaczniemy teraz od wybrania trybu. Więc koło fortuny się kręci, kręci. Mam nadzieję, że wybierze teraz coś innego. Ej! Ej, ej, ej! To jest jakieś ustawione. To cały czas wlatuje na tą drugą połowę. Zadyma. Nie ma zadymy, bo zadyma to jest piłka nożna. Czemu to koło fortuny jest takie, no, jakby to powiedzieć, no... Mm, mogłoby być lepsze. Duo na przykład jakaś duo, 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 nagroda. Kiedyś lubiłem nagrodę, teraz niezbyt lubię, ale dobra, możemy spróbować. Tylko jakiś fajny brawler by się przydał. Więc sobie zakręćmy, zobaczymy jakie, jaką postać trafimy.
El Primo, Barley... Nie, no, nie, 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 nie. Znowu Poco? Nie. Rosa. Rosa na zadymę. No myślę, że nie będzie zła. No ale zobaczymy. W sensie nie na zadymę. Na nagrodę. Przepraszam. No dobra, jak już mówiłem, Rosa może... W sensie, nie wiem. Ta mapa, nie wiem, czy jest dobra na Rozę. Po prostu jakoś nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, więc sobie przetestujmy właśnie dobry moment. Przetestujmy sobie Rozę. Ogólnie mam w planie też taki fajny projekt. To będzie też taki jakby, nie wiem, challenge z wami. Ale opowiem wam o tym w następnym odcinku, więc wiecie, bądźcie przygotowani. Jest jeszcze jedna sprawa, o której chciałbym pogadać, bo nie mam pojęcia, o której godzinie wstawiać filmiki. W sensie, mi się wydaje, że nie wiem, może to być jakaś, jakaś dziesiąta, albo na przykład, o Jezu, <laughs> Jezu, nie, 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 dobra, czekajcie, <laughs> muszę się skupić. Mm, bo tak, albo jakaś dziesiąta, albo na przykład dziewiętnasta, dwudziesta, nie wiem, o której godzinie wstawiać filmiki. Pomyślę jeszcze o tym, ale wy też możecie dać znać w komentarzu, jak w ogóle ktokolwiek pofatyguje się, żeby cokolwiek napisać. Nie. Jeśli chodzi o mnie, to Rosa nie jest dobra na tą mapę. W sensie ogólnie na ten tryb jest naprawdę dobra, ale jeszcze nie uderzyłem ani jednego zawodnika. Nie wiem, w czym jest problem. W tym, że ta mapa jest zła, czy w tym, że ja jestem po prostu do bani. Ale <laughs> nie mam pojęcia. Napiszcie w komentarzu. Z chęcią poczytam. Aj, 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 zabijamy, zabijam tika, zabijam tika, zabijam tika. Ty, ale mi ładnie poszło. Ojejku, tylko teraz tego nie stracić. Ten tik mnie zostaw, zostaw mnie, tiku. Dobra, tik mnie nie zostawił. Mm, uciekam, uciekam. Nie, tu raz, nie, tu, nie, nieważne. <laughs> Dobra. Uciekłem, teraz nie mogę waleć tak na pałę, bo no wygrywamy. Przegrywamy już. No, więc fajnie. Tutaj jest ten Tick i Barley i ja o tym wiem i dalej podchodzę do nich, mimo że o tym wiem i o nie, fajnie. Polecam się na przyszłość. No. Mm. Ogólnie jeśli chcielibyście zagrać z... O nie, przegrywamy już, jest... w ogóle się nie skupiłem na tej grze. No ale dobra, sorry, takie życie, no. Mm, <laughs> ja nawet ulta sobie nie naładowałem. Uznajmy, że po prostu mapa jest zła, bo ja jestem przecież najlepszy. E, nie no, tak naprawdę ja jestem po prostu słaby Rozą i nie umiem nią grać. Nie umiem. Ale gdybym umiał, by może wyszło to inaczej. No ale przegraliśmy dwadzieścia siedem do trzydziestu trzech. I tak oto zakończymy nasz wspaniały filmik. Koło fortuny, no sami ocencie, ocencie, czy było dla mnie łaskawe, czy nie. Według mnie, no, nie było złe. W ogóle sprawdźcie w ogóle, co wygrałam, bo zapomniałam. Co, czy coś w ogóle wygrałem. Porażka, porażka. Nie, serio?
Ej, serio? Trzy mecze już przegrałam. No to powiem wam, że no... Mm, mm. No przepraszam, przepraszam, że musieliście to oglądać. Może w następnym filmiku pójdzie lepiej. No ale dobra, to do zobaczenia i do zobaczenia w kolejnym filmiku.